Nasza debata jest podzielona na trzy działy: wygląd miasta, edukacja i inwestycje.
Pani sądzi o naszym dworcu?
Boże, okropny. Okropny, to nawet nie ma takiego słowa, nie? Żeby określić.
Sam budynek jest piękny, ale wystrój jak widać, nie?
Tak.
Wymaga remontu.
Dworzec PKP jest własnością PKP, nie własnością miasta, chociaż stoi na gruncie, na terenie miasta i na gruncie miejskim. Z punktu widzenia prawnego prezydent miasta nie może wydawać pieniędzy na remont obiektów, które nie są własnością miasta. Jeśli chodzi o remont tego obiektu, to pierwsze było doprowadzenie do tego, by właściciel podjął się remontu tego obiektu i w jak najszybszym terminie, co się już stało.
Czyli doczekamy nowego wizerunku.
Tak, ten dworzec, jak już wiecie, jest remontowany i remont będzie kontynuowany. I również jeżeli będzie taka inicjatywa ze strony PKP, my jesteśmy przygotowani, żeby to dofinansować ewentualnie z budżetu miasta.
Docieramy do rejonu ulic Piastowskiej, Chojnowskiej, Złotoryjskiej. Mamy tam kamienice, które swoim wyglądem straszą mieszkańców Legnicy. Panie Przewodniczący, czy jest możliwość zadbania o te kamienice? Może w jakiś sposób dotacje z Unii Europejskiej, bo takie inwestycje się czyni poprzez fundusze europejskie, odnawia się elewację tych kamienic.
Jeżeli chodzi o środki europejskie, możliwe są dla wspólnot mieszkaniowych tylko wtedy, jeżeli jest uchwalony program rewitalizacji. W Legnicy program rewitalizacji jest na inne obszary, głównie na teren Zakaczawia. Są dwie, proszę Państwa, proste dość recepty na to, żeby jak najszybciej przekazać to, co jeszcze jest w zasobach miasta wspólnotom mieszkaniowym. Miasta nigdy nie będzie stać na to, żeby wyremontować wszystkie kamienice. To jest pierwsza bardzo ważna rzecz. A i druga rzecz to też te wspólnoty, które są już utworzone, żeby im pomóc pozyskiwać pieniądze i ułatwiać im remonty, bo to jest bardzo ważny element w estetyzacji miasta.
Z relacji tutaj między rówieśnikami, ponieważ jestem uczniem klasy maturalnej, wiem, że to jest ta najgorsza droga, jakiś plan D czy E. Gdyby się nie powiodło, pójść na PWSZ, bo tam przyjmują każdego. Dlaczego tak jest?
Ja jestem w takim wewnętrznym sporze, jeżeli chodzi o uczelnię. Ja uważam, że trzeba kłaść nacisk na jakość przede wszystkim, a nie na ilość. I to jest pewien dylemat. A uczelnia rozbudowała bardzo mocno inwestycje, które są śliczne, a i które teraz trzeba utrzymywać, a jest chęć, żeby dalej inwestować. I to jest pewien taki stały dylemat. Ja uważam, że trzeba inwestować w kadrę, w jakość kształcenia, w laboratoria. Będzie taki kierunek, żeby kształcić tylko tych, którzy chcą tam przyjść, bo się nigdzie indziej nie dostali. To jest dramat tej uczelni. I niestety obecne kierownictwo nie ma woli do tego, żeby to zmieniać. No niestety. Niewiele się zmieni, jeżeli nie zmieni się kierownictwo szkoły. To mówię otwarcie i Mogę to mówić wszędzie faktycznie, że dopóki nie zmieni się nastawienie na uczelni, że więcej wydaje się na gadżety typu samochody niż na badania, no to tak będzie po prostu. Szkoła opiera się na ładnych murach. No nie, opiera się przede wszystkim na ludziach, na studentach, na kadrze, a nie na wyobrażeniu o tym, żeby były ładne budynki. A mamy ładne budynki, ale je musimy wypełniać treścią.
Tomasz Lis pytał kiedyś, co z tą Polską, ja idąc w jego ślady zapytam, co z tym lotniskiem.
Mamy dwie możliwości. Albo idziemy w kierunku małego lotniska taksówkowego, albo jednego dużego inwestora, który tworzy tam kilka tysięcy miejsc pracy.
A czy to jest w ogóle możliwe w Legnicy, żeby tutaj był przewoźnik?
Znaczy nie, przewoźnik, bo jeżeli mówimy o lotnisku taksówkowym, to myślimy o lotniskach takich, które się rozwijają w tego typu miastach w całej Europie, bo bardzo mocno rośnie ruch lotniczy w całej Europie i to bardzo mocno widać. Takie lotnisko, które są niewielkie samoloty, głównie czarterowe, które obsługuje też ruch prywatny, czyli nie komunikacyjny, taki, że są właśnie duże linie lotnicze czy tanie linie lotnicze, a na regularnych, dużych liniach, ale na niewielkich liniach już tani przewoźnicy też coraz częściej operują i to jest możliwe. Druga możliwość to jest taka, że szukamy jednego dużego inwestora, który na tym terenie inwestuje i tworzy kilka tysięcy miejsc pracy. I to też jest moim zdaniem możliwość dopuszczalna. Najgorszym wariantem, uważam, jest to, co dyskutowaliśmy ostatnio, to wariant podzielenia tego na niewielkie działki 10-15 hektarowe i sprzedanie tego po kawałku. Być może ekonomicznie jest to najbardziej uzasadniony wariant, bo wtedy miasto uzyska największą kwotę.
Taka inwestycja budowy pływalni. Co pan mógł pan powiedzieć na ten temat?
Czy uważam, że to jest niestety jeden z tych elementów, w których władze szkoły nie planują inwestycji w uczelnię, tylko w inwestycje, a w sensie takim, że nie podnosi się kształcenia. Ten basen będzie bardzo ważną inwestycją, jak zostanie zrealizowany. Wstępny koszt to jest około 100 milionów złotych i uczelnia nie ma na to pieniędzy. Nie ma też wiarygodności wśród inwestorów, bo też wiemy, to nie będziemy ukrywać tego, że część władz ma zarzuty prokuratorskie już postawione, a dalsze śledztwa się toczą. I nie, moim zdaniem ta inwestycja nie powstanie w ciągu najbliższych kilku lat. A dlatego tak ważne jest to, o czym dyskutujemy z panem prezydentem. Ja usilnie namawiam pana prezydenta do tego, żeby basen na Radosnej powstał. No to jest bardzo ważna inwestycja, a żeby basen kryty kolejny w mieście jednak wybudować środkami samorządowymi, a nie, bo to jest ważne, żebyśmy mieli baseny w mieście. Tak naprawdę to jest ważne dla młodzieży, dla dorosłych, ale też i dla osób starszych, jeżeli chodzi o rehabilitację, to się przydaje wszystkim, prawda? I to jest bardzo ważna rzecz.
Jak najbardziej basen powinien być budowany przy PWSZ i wszyscy powinniśmy się skupić na budowie tego basenu. Dlatego, że lokalizacja tego basenu jest doskonała, Obiekt jest z funkcją swoją niesamowity i by odgrywał istotną rolę w znaczeniu Legnicy w regionie. I dzisiaj, tak jak pan przewodniczący powiedział, zwróćcie uwagę, jest grunt, jaka jest dziura tam zrobiona, to wszyscy widzicie. Ile tam już pieniędzy poszło na to. Jest dokumentacja, więc też wydano pieniądze na dokumentację. Jest pozwolenie na budowę, czyli nic, tylko wchodzić i budować. I dzisiaj wszyscy, i dobrze by było, żeby inni nie przeszkadzali. Bo na razie to jest takie głosy słyszę, że na pewno nie dostaną pieniędzy na tą inwestycję, bo nie ci ludzie są. To mówię wprost. I w związku z tym, jeżeli idea budowy basenu i kompleksu rekreacyjnego ma być zabita poprzez takie patrzenie wąskie, to ja dziękuję. Dla miasta to jest ważna inwestycja.